Ho, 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 siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was z powrotem w Cities Skylines. I nie, to nie jest nasze stare miasto, to nie jest nasze Chocolatville, to jest zupełnie, zupełnie nowa seria, a co z Chocolatville i co ogólnie Cities Skylines, e, będę wam opowiadał w trakcie robienia tego odcinka. Słuchajcie, to jest nasza nowa, świąteczna, no może nie świąteczna, ale taka zimowa seria, ponieważ mamy mm, śnieżny motyw, mamy śnieżny, śniegowy motyw, bo oczywiście na zewnątrz śniegu nie ma, będzie kolejna zima bez śniegu, więc przynajmniej w Cities Skylines możemy się pobawić w odśnieżanie ulic i zaskakiwanie drogowców przez zimę i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, miasteczko, jak się nazywa? Na razie tymczasowo Rock Valley, nic nie zmieniałem, możecie oczywiście zaproponować swoją e, propozycję. Chodzi o to, że to będzie taka seria zimowa, będzie trwała powiedzmy ze trzy miesiące, tak do końca zimy i wtedy przerywamy, czekamy na kolejną zimę, pod koniec roku wznawiamy i rozbudowywujemy dalej. Tak więc, moi drodzy, to jest okolica, w której będziemy budować nasze piękne zimowe miasto. E, mamy tutaj taką, zobaczcie, wielką, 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 jakby, nie wiem, to się nazywa półwysep czy coś. E, super teren, super teren do rozbudowy e, miasta. Oczywiście jakbyśmy chcieli, możemy sobie przejść też na tę stronę. Możemy sobie przejść, o, no, no, na razie nie możemy przejść, bo nie mam tego dodatku. Jest taki dodatek, który umożliwia odblokowanie jeszcze kolejnych tutaj pól i tym też e, będziemy mogli się zająć, ale póki co mamy oczywiście ten taki malutki teren. No i co? Dobra, zacznijmy może, wiecie co? Zbudujmy jakieś e, kilka uliczek, niech ludzie mają e, gdzie jeździć. Powiedzmy, skoro to jest rondo, to będzie takie główne, główne rondo. Podejrzewam, że gdzieś w tamtą stronę na wprost będzie leciała główna droga, więc zróbmy sobie na razie taką uliczkę e, wąską. Taką, wiecie, na razie, na razie robi, robimy z tego małą taką wieś, coś, coś w stylu małej wsi. Więc możemy sobie tutaj zrobić jakąś ulicę, która sobie będzie po prostu się ciągnęła. Proszę bardzo. Eee, coś takiego. Tu oczywiście stąd jest skręt do tej ulicy. Tutaj mamy powiedzmy... Powiedzmy, że ona tu będzie sobie szła dalej. O. Ale domki na razie będą na tej zwykłej, pojedynczej uliczce. Oczywiście, skoro to jest taka malutka wieś, to możemy dodać do tego jeszcze jakąś... E, jakieś takie malutkie ulice typu tutaj odnoga w tą stronę, pyk, stąd może też sobie lecieć, może taką, e, zróbmy taką wąską, o, coś takiego, Coś takiego. Pyk. I ona będzie sobie tutaj wchodziła w, ten, w tą stronę, a stąd będzie szła o coś takiego, wiecie, malutką taką, e, taką jakby wioskę na razie zróbmy, gdzie jest jedna ulica, powiedzmy, albo nie wiem, no powiedzmy ze trzy ulice, niech już będzie e, i tyle. I to będzie na razie wszystko. No tu jedna ulica, powiedzmy jeszcze możemy zrobić z tej ulicy odnogę w bok. O, coś takiego. To jest na razie nasz układ dróg. Oczywiście będziemy się potem rozbudowywać w drugą stronę. Skoro mamy ulicę, kolejna rzecz, którą trzeba zrobić, to e, jakoś te domki tutaj e, zasiedlić. Więc powiedzmy przy głównej drodze takie pojedyncze domki niech sobie na razie stoją. Nic specjalnego. No tu jest skrzyżowanie, więc przy skrzyżowaniu mogą być, może tych domków być troszeczkę więcej. O, tutaj będą domki, tutaj będą domki. E, coś takiego. I teraz tak, jedna z tych ulic musi być ze sklepami. I tak się zastanawiam, wiecie co? O, tu będą sklepy. Sklepy będą zaraz tutaj przy, yy, przy wjeździe na tą uliczkę. No i można powiedzmy jakiś tu sobie sklepik tak postawić jeszcze na końcu tutaj. Niech mają. Dobra, yy, skoro mamy to wszystko, oczywiście już krzyczą, że nie ma prądu. Więc jeśli chodzi o prąd, czy mamy tu jakieś wietrzne, piękne tereny? Tak średnio, no tu jest wiatr. Tylko stąd ciągnąć kabel? No w sumie póki co tutaj dałoby się, ale tu nie ma, tu nie ma wiatru. O, a czy możemy kupić? Nie, nie możemy kupić. Oczywiście, że nie możemy kupić. Dobra, przeżyjemy. Pociągniemy kabel, najwyżej, najwyżej będziemy mieli mało pieniążków przez to, ale powiedzmy tu czternaście megawatów wystarczy. Dotąd na drugą stronę. Dotąd o, na drugą stronę. I jakby to tutaj dosięgnąć, żeby nie... Eee, dobra, zróbmy dotąd. A tu wybuduje się jakiś jeszcze budynek. O, i będą domki. Powinno być spoko. No i słuchajcie, od podstaw. Aha, nie możemy jeszcze rur grzewczych robić. To jest problem. No bo słuchajcie, mm, nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale zimowy motyw w Cities Skylines działa tak, że przede wszystkim dochodzą nam nowe obowiązki. Dochodzi nam obowiązek, znaczy no może to nie jest obowiązek, ale przydałoby się to robić. Rura grzewczo-wodociągowa, czyli to nie jest zwykła woda i kanalizacja, tylko tutaj mamy też jeszcze ciepłą wodę, no bo ludzie, jak jest zimno, jak jest niska temperatura, przydałoby się, żeby mieli jakąś możliwość yy, ocieplenia się, więc yy, to trzeba robić i trzeba też budować, no ale to dopiero pewnie jak yy, odblokujemy. Trzeba yy, odśnieżać drogi. Trzeba odśnieżać drogi, bo są zasypywane śniegiem, więc tym się też zajmiemy, no ale póki co jedyne co możemy zrobić to taką prostą kanalizację bez żadnych udziwnień, ciach. Powiedzmy tak mniej więcej pod drogą niech będzie. Tam jeszcze widzę trzeba będzie puścić kolejną rurę. Albo na razie zrobimy tak, tak i tak. Ok, wszystko jest pokryte. No i gdzieś z boku, żeby tak nie, nie przeszkadzało ludziom, trzeba postawić y, wodę. Na przykład w ten sposób. Jest? Wszystko działa? Halo, halo? Czy, czy wszyscy żyją i się mają bardzo dobrze? Wszyscy żyją i się mają bardzo dobrze, tylko tutaj się coś budynki nie chcą budować. Halo? O, dobra, już jest prąd. To teraz tak. Mamy troszeczkę sklepów. Oho, i potrzebujemy... No nie, nie mamy oczyszczalni, będziemy musieli wodę zanieczyszczać. A i nawet nie mamy gdzie tej wody wyrzucać. O ja, ha, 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 ha. Mamy problem. Jedyna możliwa, e, jedyne możliwe wywalanie wody, znaczy wywalanie ścieków to jest w to miejsce. A to tak średnio mi się wydaje, żeby to było... No dobra, na razie niech będzie tak. Jak odblokujemy więcej terenu, będziemy mieli więcej e, pola do manewru. Wszyscy mają? Halo? No już. Tylko widzę, że prąd jeszcze potrzebny jest. E, I to potrzeba prądu i tutaj, i tutaj. Poczekajcie, zrobimy tak. Zrobimy tak. A stąd... Ojejku, jak to połączyć teraz? Eee, to jest daleko, to jest daleko, dobra. Stąd niech będzie tu. Może nie, może nie umrzemy z głodu i z braku pieniędzy. Dobra. A propos pieniędzy, musimy mieć jakieś fabryki, coś, gdzie będą ludzie pracować, więc skoro tutaj jest na razie e, mała wioska z wąską dróżką, to myślę, że w drugą stronę możemy na tym rondzie też zrobić e, odnogę. Tym razem ta odnoga będzie... Może ten zakątek będzie taki w ogóle przemysłowy. E, coś to, dobra, coś takiego zobaczymy. Tutaj ta droga sobie powiedzmy idzie i ona sobie będzie tam da- dalej gdzieś szła, będzie zakręcała. A stąd będzie możliwość skrętu. W sumie to wiecie co, możemy z tego zrobić taką tą przemysłową drogę, eee, jeśli ona gdzieś tutaj jest. Nie ma jeszcze przemysłowych dróg tutaj dostępnych? To są te takie, wiecie, tanie, które nie wymagają dużo e, pieniędzy na utrzymanie, a póki co tak z pieniędzmi u nas średnio. Dobra, to zróbmy na razie takie coś.
Tu powiedzmy jest ulica, ona będzie tam, będzie tam gdzieś sobie szła. Ta ulica może się do niej tutaj dołączyć. I no tyle. Jeszcze zrobimy tutaj jakąś taką może, o, prostą pyk. I tu trzeba zrobić teraz kilka jakichś fabryk, coś w tym rodzaju. Może nie tutaj. Zacznijmy odtąd. O, coś takiego. Myślę, że na razie nam powinno starczyć. Pyk. Jest spoko? Chyba jest spoko. Yy, odpalmy. Czy wszystko będzie... Aha, jeszcze woda, no tak. Pyk. I pyk. Dobra, słuchajcie, wracając może, yy, bo ja tutaj gadam, a w sumie niech się, niech się miasto na razie rozkręca. Ja tutaj gadam, e, a nie powiedziałem wam, co z Chocolatville. Mm, Chocolatville niestety e, raczej nie będzie kontynuowane. Dlaczego? Po pierwsze, zepsuł mi się save. Coś się bardzo zepsuło. Znaczy mam oczywiście kopię zapasową, ale tak sprzed y, chyba dwóch odcinków nie, nie chciałoby mi się tego dalej poprawiać. Więc to jest pierwszy problem, a drugi problem, że nie przemyślałem wyboru mapy, którą robiłem do Chocolatville. Ona jest bardzo, bardzo mała i tam jest bardzo, bardzo mało miejsca na rozbudowę. Zobaczcie, ta mapka, tutaj mamy wszystko. Możemy każdy kącik terenu sobie wykorzystać i coś sobie wybudować. E, na Chocolatville nie było tego, e, nie było tego, <laughs> nie było to możliwe po prostu, bo było bardzo mało e, terenu. Więc dużo lepiej mi się buduje w ten sposób. Zobaczcie, jaka ta ulica w ogóle jest fajna. Ona jest taka... Widać, że jest oblodzona w ten sposób, ale całkiem spoko. Dobra, yy, widzę, że ludzie chcą dalej się budować, dalej mieszkać, więc musimy im tutaj dać troszkę więcej domków może w ten sposób. Pyk. Tutaj niech, niech sobie mieszkają na tej ulicy bez problemu. I zaraz powinniśmy dostać level up. Jak dostaniemy level up, to będziemy mieli nowe rzeczy do budowy. O. Supi. To jest nasza, e, nasza mieścina. Tutaj mamy kilka jakichś fabryk. Niech sobie ludzie dojeżdżają i pracują. Póki co spoko. Póki co wszystko spoko. E, tak więc, e, o czym ja wam tutaj mówiłem? Mówiłem wam o Chocolatville. To teraz może wam powiem coś o tej serii. E, chciałbym ją dużo, dużo bardziej opierać na waszych komentarzach, czyli jeśli macie propozycje co do nazwy wioski, co do nazwy czegokolwiek, do nazwy miasta przede wszystkim, e, można coś ogarnąć, nie wiem, nazwy dzielnic, to jest spoko sprawa, można na przykład nazwać dzielnicę, nie wiem, albo jakąś wioskę, nie wiem, Zamiecie Pierwsze, albo Zamiecie Małe, albo e, Mikołajów, albo Mikołajewo, albo coś, no coś takiego zimowego, wiecie o co chodzi. E, jak tam nasze miasto?
Halo, halo? Wszystko? Powinni, powinniśmy dostać chyba level up już dawno. Czemu nie dostajemy level up? Ja tu chcę się rozbudowywać. E, no dobra, żeby się rozbudować, widzę, że wymagają od nas troszeczkę więcej budynków. Okej. Dostarczam. Ludzie proszą, to ja daję. Nawet na plusie, zobaczcie, jesteśmy, zarabiamy pieniądze. To jest w ogóle kosmos. E, Okej. I co? trzysta... I od ilu? Od pięciuset chyba jest e, pierwszy, pierwszy kamień milowy. <gasps> Prąd! O nie, prądu nie ma! Nie, nie, nie wystarczy nam. Nie wystarczy nam elektryczności. E, sześć, siedem, proszę bardzo. Póki co jest dobrze. Dopiero ja chcę, chcę jak najpóźniej robić elektrownię, bo wiecie, elektrownia zanieczyszcza. Wolę jak najbardziej wykorzystać na razie te pagórki, żeby nam tutaj prądu starczyło. Mam nadzieję, że starczy. I póki co chyba jest ok. Znowu ludzie chcą mieszkać, znowu chcą się rozbudowywać. To jest problem, bo nie mam zbytnio gdzie ich tutaj na razie ugościć. Robimy tu jakoś dalej te uliczki. Ta uliczka mogła być dalej iść, ale nie mamy terenu. Można by, no niby zapeł- zapełnić te miejsca. No dobra, no, no dobra. Nie chciałem tego robić, ale okej. Niech, niech będzie. Pyk. Tutaj domki. Tutaj to wszystko niestety. Chciałem, żeby były takie puste przestrzenie pomiędzy domami. No ale jak skoro chcą domy, chcą mieszkać, to bardzo dobrze. Zapraszam was bardzo serdecznie tutaj. O, ciach, ciach. Tutaj można sobie jakieś sklepiki postawić. Jest osada w końcu. Więc yy, mamy szkołę przede wszystkim, mamy klinikę, mamy wysypisko i składowisko śniegu. To jest jeszcze rzecz, którą trzeba, e, którą trzeba e, robić. Składowisko śniegu. E, więc okej. Szkoły, nie szkoły, zaraz się tym zajmiemy. Czy mamy kolejny teren jeszcze? Nie, jeszcze nie mamy. Więc y, szkoła przydałoby się, żeby była gdzieś tak w miarę e, w centrum, chociaż wolałbym, żeby była przy głównej drodze. Więc jeśli ta droga by sobie szła tędy i powiedzmy tu byłoby skrzyżowanie, to e, jeśli mamy oczywiście jakąś ulicę, jak tu zrobimy ulicę taką w poprzek i ona gdzieś tam sobie będzie dalej szła, to szkoła byłaby najlepiej w tym miejscu, gdzieś o tutaj. I tak chyba zrobimy. Zrobię tutaj tylko jeszcze ulicę taką, pyk, ulica w tą. Tu można też, zobaczcie, zrobić taką uliczkę, która by wpadała w tą, żeby było lepsze połączenie. Czy to wygląda dobrze? No, wygląda trochę prosto ta ulica, ale może być. Dobra, szkoła. W takim razie e, szkoła podstawowa. E, szkołę też możemy nazwać. Szkoła podstawowa może być imienia kogoś tam. E, jeśli oczywiście chcecie. Ja bym szkołę dał o Tutaj czy tutaj? Dobra, postawmy ją na razie y, tu. W sumie ta ulica jest taka trochę koślawa. Dopasujmy ją do szkoły. O, żeby to tak bardziej wyglądało elegancko. Proszę bardzo, jest szkoła. Trochę krzywo. Czemu tu jest tak krzywo? Pyk. I pyk. Dobra, jest dobrze. Chyba jest dobrze, prawda? Ciach. Jest szkoła. Aha, jeszcze jedna sprawa. Zobaczcie, teraz cały czas y, czas stoi w miejscu, ale możemy sobie czas dowolnie ustawić. Możemy sobie na przykład noc zrobić, żeby była taka, żeby był taki wieczór zimowy. Tym wszystkim możemy się zająć. E, nawet pogoda, zobaczcie, możemy zrobić, żeby była, żeby śnieg padał. Tak, delikatnie. E, o. Mamy padający śnieg. Chociaż wolę chyba, żeby była na razie, póki, e, póki <laughs> budujemy, niech będzie dzień. I tak, mamy szkołę. Potrzebujemy teraz jakąś małą klinikę. Klinika może gdzieś tutaj być bardziej e, przy, też przy głównej drodze, ale może nie aż tak przy głównej. Tutaj? Myślę, że tu mogłaby być. Pyk, tu byłaby klinika. Oczywiście sięga na całą wioskę, o to chodzi. I musimy chyba się skupić póki co na wysypisku. Co to? Ja nie mam pieniędzy. Aha, bo to są, e, to są centra recyklingu, tym się nie musimy martwić. E, ale wysypisko. I z wysypiskiem jest problem, bo nie ma go gdzie zbytnio e, wywalić, żeby się tutaj nikt tym nie, e, nie zajmował. Wiecie co? Możemy zrobić ewentualnie tą drogę e, taką ślepą, żeby ona sobie po prostu tutaj e, biegła do końca i się kończyła, a na końcu tej drogi zrobimy wysypisko. E, to miejsce jest już zajęte. Jak to? Ja, jak to? Halo? O. Czemu? A, bo tu jest ulica taka wykrzywiona. Dobra, czekajcie. Wyprostujmy ją. Pyk. O. Na samiusieńkim końcu. Żeby jak najdalej było od, od reszty terenu. Super. Tutaj mają śmieci. Śmieciarki powinny już jeździć. E, wszystko się pięknie, ładnie, elegancko rozwija. Tylko że znowu nie mamy elektryczności. Oj, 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 oj. O, osiem. O nie. Przez... Jest, osiem. Dobra. osiem megawatów. Każdy darmowy me- megawat jest ważny. E, prąd powinien już dolatywać. Dolatujesz, prądzie? Um, halo? Dobra, jest prąd. Jak tam woda? Wszystko jeszcze jest w porządku. I co jeszcze, co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy tu coś jeszcze? Składowiska śniegów. Eee, gdzie te składowiska śniegu były dostępne? Gdzieś dało się je... E, unikalne fabryki. Gdzie były te składowiska śniegu? Halo?
Normalnie były gdzieś. Wiem, że miałem odblokowane, tylko gdzie one są? No dobra, słuchajcie, zabawa zabawą, ale my tu musimy powoli rozbudowywać nasze miasto. E, bo jak widzicie, znowu potrzebujemy e, rejony mieszkalne i w sumie wszelkie rejony, więc te dwie drogi może zamieńmy w jakieś nowe osiedle, czyli... Ojejku, czemu na wprost? Nie, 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 nie robimy prostych dróg, muszą być koślawe, muszą być krzywe. Pyk. Tak teraz planuję, zobaczcie, tutaj, tutaj będzie główna droga szła jakoś tak, więc też to osiedle zagi- zagnijmy w jakiś taki sposób, żeby, e, żeby to miało ręce i nogi. Pyk. No okej, to będzie takie małe, małe osiedle. I możemy zrobić nasz sposób e, z Chocolatville, czyli zrobić... E, halo? O, coś takiego. Coś takiego. No i powiedzmy coś takiego tutaj. Nie, na razie, na razie zróbmy punkt zawracania w tym miejscu. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to ja tutaj robię zawsze takie y, uliczki, jakby ślepe uliczki, żeby wyglądały jak takie amerykańskie e, miejsca do, do zawracania. Jak są takie e, osiedla w Ameryce, jak nie wiem, na przykład w Ed, Edd i Eddy, albo w innych tego typu, e, czy filmach, czy bajkach, jest tak, że samochody sobie jadą, tu zawracają, a tu dookoła są e, domy postawione. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale zróbmy tutaj dwie takie uliczki. No i możemy też zrobić tutaj taką jedną. Nie wiem, czy to ma sens. Dobra, na razie nie. Na razie zostawmy to tak, jak jest. Oczywiście to wszystko tutaj mo- można e, zapełnić domkami. O, to wszystko tutaj, ciach, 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 ciach. To będzie nowe osiedle. E, tutaj też, ale po tej stronie będą sklepy. O. Chyba ok. Może być. Myślę, że może być. Tutaj na razie ulicę zlikwidujemy. Tutaj będę musiał ręcznie postawić domy, bo oczywiście Cities Skylines mi tutaj tych domów nie postawi, więc tym się zajmę potem. E, potrzebujemy oczywiście wody. Pyk. I chyba jeśli chodzi o domy, na razie będzie spokój. Problem może być tutaj z fabrykami, bo trzeba znowu coś dołożyć. Znowu coś od nas chcą, więc zróbmy tak. No może nie w okolicy takiej bezpośredniej wysypiska. O, tu może. O. Powinni mieć spoko. Nie, no ta ulica mnie tutaj wkurza. Wkurza mnie strasznie. Musimy ją zrobić w jakiś inny sposób. Jakoś tak ładnie. Może coś takiego. O.
I by sobie wchodziła tu. Żeby to jakoś ładnie było. No, może nie przez takie jakieś dziwne pagórki. O. O! I jest dobrze. Dużo lepiej to wygląda, jakoś tak bardziej, nie wiem, naturalnie. Ale wiecie, co wam powiem? Chyba jednak musimy, nie możemy. <laughs> Nie możemy elektrowni postawić, bo nie mamy pieniędzy. O nie! Dobra, no to czekamy. Ludzie, słuchajcie, no musicie być na razie bez prądu. Sorry, przepraszam was bardzo. Ale, ale, ale nie mam pieniędzy, żeby was tutaj póki co... O nie! Chwila. Powoli, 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 powoli. Musimy poczekać pięć tysięcy. Musimy poczekać, czy będziemy mieli ile? O, dostaliśmy bonus. Dobra, nie musimy czekać. Mamy dzielnicę, mamy przepisy, mamy straż pożarną, policję. Mamy, mamy, mamy... No, straż pożarną i policję i w sumie tyle. Dobra. Przede wszystkim prąd. Potrzebujemy prąd. Prąd. Proszę bardzo, prąd będzie... E, tutaj będzie prąd. Prąd sobie niech stoi w tym miejscu i oczywiście reszta rzeczy, na które nie mamy pieniędzy. Czyli remiza dwanaście tysięcy, zaraz uzbieramy. I komisariat, posterunek policji kosztuje też dwanaście tysięcy. No cóż, musimy czekać. Okej, mamy pieniądze na straż pożarną i na policję, ale z tego co widzę, chyba policja jest najbardziej potrzebna, bo widzę, mamy już jakieś e, przestępstwa, więc komisariat policji, proszę bardzo, taki malutki, powinien nam na razie wystarczyć. Ile on, ile on daje e, radiowozów? dziesięć. Okej, a ten ma też dziesięć. Dobra, czyli taki mały, prosty e, komisariat powinien nam wystarczyć, proszę bardzo, w tym miejscu. Spoko. E, Jeśli chodzi o domki, nie ma problemu. Tu widzę... E, przepraszam, co tu się z tymi... E, przepraszam, co... A, co... Czy... <laughs> Halo? Samochód się wtopił w asfalt? <laughs> Co tu, co tu się dzieje? <laughs> Dlaczego? Czy on... Aha, on jest zaparkowany. No dobra, skoro to uważacie za zaparkowany samochód, to okej. I przy okazji, niewielkie miasteczko. E, odblokowaliśmy tak, obszary parkowe, obszary przemysłowe, kształtowanie krajobrazu, przepisy, parki e, i mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy, więc wiecie co? Ja myślę, że to jest dobry moment na skończenie odcinka. W kolejnym odcinku możemy po powolutku robić właśnie te wszystkie parki, nie parki, różne inne rzeczy.
E, a ja może pomiędzy odcinkami jakoś e, tutaj ładnie e, ogarnę niektóre rzeczy, jakieś drzewka pododaję, jakieś może przejścia czy coś. Póki co to jest nasza mała wioska. Wiem, że wygląda tak trochę, jakby ktoś ją przepołowił, bo tutaj powinna być jeszcze druga część tej wioski. No ale na razie chyba nie mo- możemy już kupić. Za ile? cztery tysiące. Mamy. Dobra, mamy pieniądze. Słuchajcie, patrzcie, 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 możemy się już rozbudowywać. No może jeszcze nie dzisiaj, nie w tym odcinku, ale możemy. Dobra, w takim razie, moi drodzy, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę, zaspamcie komentarze propozycjami różnych fajnych rzeczy, e, jeśli chodzi o tą serię. A ja się z wami widzę już niedługo. Obiecuję, że te odcinki będą się pojawiały dużo, dużo, dużo częściej niż ostatnio. E, postaram się tak powiedzmy dwa odcinki tygodniowo co najmniej wrzucać. Więc to by było tyle. Do zobaczenia i cześć!